Yo! Artez nadchodzi i nikogo nie obchodzi, że coś umarło, lecz nowo się rodzi. Musz poczekać, co mam do powiedzenia jest tu, bo przeboje ja mam w genach, mam ten beat, ten luz. To nie plotki, to nie fake, to jest prawdziwe disco. Miksuję je z rapem, to już Artez zjawisko. O, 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 o. To już Artez zjawisko! Powiedz mi, kto inny wjeżdża tak na grubo, kto ma bas tak nisko, kto ma flow tak szybko. Nie ma tu świętości, nie ma tu tabu, żarty na trackach to mój znak, to mój punkt programu. Więc głośniej bierz ten beat, poczuj tę energię, zostaw stare granie.
Wchodzimy na imprezę!
Artez, to jest twoja nowa fala, to my head. Złap ten rytm, który porywa cały dzień. Od hip-hopu do klubów, każdy parkiet płonie, bo Artez bawi się, on niczego nie goni. Artez, to jest twoja nowa fala, to my head. Złap ten rytm, który porywa cały dzień. Od hip-hopu do klubów, każdy parkiet płonie, bo Artez bawi się, on niczego nie goni.
Ta, to jest to, nowa muzyka na start. Puszczaj to na full, bo Artez robi art.